No dobra, może najpierw na szybko taka e, króciutka historia pojazdu. No więc tak, B M K sto dwadzieścia D, dwa litry dieselek. E, tutaj był ster E D C szesnaście C trzydzieści pięć, jeśli dobrze pamiętam. I ogólnie historia jest podobno taka, że e, samochód miał zrobioną mapę na więcej mocy plus E G R, dlatego tutaj macie taką przejścióweczkę, żeby to wyeliminować i tak dalej. I sterownik był podpięty tak na wierzchu, na szybko, w celu sprawdzenia. Podobno samochód odpalił, e, więc został odpięty, złożony, podpięty z powrotem i auto już nie odpaliło. Tak więc co? No ja jak siadłem na ten samochód, no to pierwsze co, podpięcie kompa, jako że na desce po włączeniu zapłonu, no choineczka, błędy od skrzyni biegów i tak dalej, jako że jest to automacik. I po podpięciu kompa po prostu, no praktycznie w każdym module jest błąd, że brak komunikacji ze sterownikiem silnika. No więc co, wyciągnąłem ster, na stół go podpiąłem w trybie bench do Foxa. Tak samo nie jest w stanie się z nim połączyć, więc wyelimino-, można powiedzieć, że wyeliminowałem jakby na szybko ryzyko, że jest gdzieś walnięty bezpiecznik czy coś, żeby nie marnować na to czasu, jako że no sterownik do tego trzydzieści funtów, także no w przeliczeniu na złotówki jakieś sto pięćdziesiąt złotych, także no naprawdę no szkoda marnować czasu. E, zamówiłem nowy ster, dzisiaj on doszedł, także rozpakowuję paczuszkę i przechodzimy dalej. Dobra, tutaj mamy oryginalny ster z tego, z tej B M ki jedynki, numer Boscha, numer B M ki i tutaj ten numerek jeden zero trzy dziewięć S sto trzynaście siedemnaście. To wszystko się zgadza. Może być lekko inny soft w tym sterowniku, jako że no ten jest tutaj podpisany, że został wyciągnięty z B M ki pięćset dwadzieścia, ale to nie powinno w niczym tak naprawdę przeszkadzać, jako że fizycznie sterowniki powinny być identyczne. I teraz tak, zanim w ogóle zacznę cokolwiek robić, to pierwsze co, e, idę do tamtej jedyneczki, odpięty akumulator ma być, podpinam sterownik, podpinam akumulator, e, i po włączeniu zapłonu zobaczę, czy nadal będzie choinka, e, czy uzyska w ogóle jakąkolwiek komunikację z tym sterownikiem. Jeśli tak, no to spoko, pół sukcesu, ale trzeba pamiętać o tym, że auto nadal nie odpali, jako że będzie nas trzymało I M O, które zrobimy ewentualnie później, jeśli rzeczywiście uzyskamy połączenie ze sterownikiem. Także co, idę do auta, podpinam to wszystko tam i idę sprawdzić, jak to się zachowa. Dobra, akumulator podpięty.
Sterowniczek na szybko podpięty. Także co? Zobaczmy, co to, co to z tego będzie. Czy w ogóle coś będzie żyło. Akurat znowu mi obiektyw chyba zaparował, różnica temperatur. E, dobra. Zapłon. Mhm, nadal mamy błąd skrzyni biegów. Hmm. Niedobrze. Niedobrze, ale dobra, zakręćmy to, zobaczmy, czy coś tu w ogóle zmieni. Nie. Dobra, podepnę jeszcze kompa, zobaczę, yy, czy mam błąd braku komunikacji ze sterownikiem silnika. Yy, dobra, jest jakiś postęp. Podpiąłem dodatkowo akumulator na kabelki i robię teraz diagnostykę. I jak widzicie, yy, pojawił się sterownik silnika, mamy dziesięć błędów, ale jest połączenie, czyli jest szansa, że, że po prostu rzeczywiście była to wina sterownika. To wszystko jakieś stare. Wykasujmy te błędy. Dobra. Ogólnie zrobię mu szybkie czyszczenie całego systemu, wszystkich modułów. Został jeden błąd w skrzyni. A, brak tylko sygnału z jakiegoś e, modułu od... E, chyba od haka to będzie, bo on ma dopinany hak. Dobra, ale to akurat nieważne. Dobra, co jeszcze teraz zobaczę jeszcze na szybko? To e, spróbuję wyłączyć i włączyć zapłon i go zakręcić, zobaczyć, czy w ogóle jakikolwiek dźwięk z siebie wyda. Nie odpala ani na chwileczkę. Czyli chyba tak, no teoretycznie powinien dać na chwilę chociaż jakiś dźwięk i go odciąć.
No ale nie ma nic. Dobra, no to teraz tak, żeby nie ingerować w samo oprogramowanie sterownika, jako że w tamtym sterze może być jakiś błąd w samym sofcie, e, przerzucimy po prostu na szybko sam immobilizer, żeby e, dopuścił nas po prostu do próby uruchomienia silnika. Dobra, wyciągnąłem sterownik z powrotem na stół, a tutaj mamy oryginalny z tego auta sterownik, otworzyłem go. I tutaj mamy EEPROM o oznaczeniu dziewięćdziesiąt pięć sześćset czterdzieści. I ogólnie tego EEPROMa sobie wylutujemy z tego sterownika i wlutujemy do tego sterownika, jako że tutaj mamy zapisane informacje. Po wymianie tego z powrotem na samochód, podpięcie baterii i próba uruchomienia. No więc co? Wygląda na to, że wszystko przelutowane, także idę sprawdzić na samochód, czy jest jakiś postęp. Dobra, ster podpięty, jak na razie tam bez tej dolnej obudowy. Tutaj jeszcze podłączę startera, bo tutaj bateria to dętka taka, że zaraz to pada. Zresztą nie wiadomo tak naprawdę, czy przez słabą baterię tutaj, nie wiem, ten stary ster się nie uwalił. Dobra, testujmy, czy to w ogóle zagada. Miejmy tylko nadzieję, że nie zgubił na starym sterze jakiejś synchronizacji z modułem C A S, ale zobaczymy. No, czasami się to tak właśnie udaje. Bez zbędnego programowania. Dobra, zapłon. Błędy, że zegar nieustawiony. Dobra, kręćmy to. Dobra, żyje padaczka. Dobra, ja go gaszę. Przeskanuję jeszcze, czy jakieś błędy wyrzucił. No ale najważniejsze, że padaczka uruchomiona. No teraz trzeba zrobić to, co tam oryginalnie sobie chcieli zrobić. Czyli no wrzucę mu tu jakiegoś e, pliczka, zrobię, nie wiem, stage pierwszy, pewnie E G R i resztę ekologii e, wyeliminować. I tyle, niech to zabierają mi stąd, bo tylko zagraca.